Większość mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, że ich penis starzeje się dokładnie w taki sam sposób jak ich serce, mózg czy kości. Jeśli zignorujesz ten fakt, stracisz nie tylko sprawność fizyczną, ale również pewność siebie, godność i poczucie więzi z drugą osobą. Witajcie serdecznie, nazywam się dr Hanna Zofiaks. Jestem urologiem i profesorem medycyny z ponad 30-letnim doświadczeniem w dziedzinie zdrowia mężczyzn, specjalizując się w pomaganiu starszym panom w zachowaniu nie tylko ich funkcji seksualnych, ale także ich poczucia tożsamości. A co jeśli powiem wam, że główna przyczyna dysfunkcji prącia u mężczyzn po 60 roku życia nie ma nic wspólnego z samym wiekiem i że prosta codzienna pielęgnacja, a nie leki, może zmienić absolutnie wszystko. W tym materiale przedstawię wam 5 kluczowych sposobów dbania o penisa popartych nauką i opracowanych specjalnie dla mężczyzn po 60. To nie są żadne sztuczki marketingowe. Są to prawdziwe, praktyczne strategie, które mogą uratować wasze zdrowie i jakość życia. I upewnijcie się, że zostaniecie ze mną do samego końca, ponieważ ujawnię ostateczną dodatkową wskazówkę, bonus, o którym większość lekarzy nigdy nie wspomina, a który może zapobiec jednemu z najbardziej bolesnych schorzeń prącia, jakie widujemy u starszych mężczyzn. Zanim zaczniemy, jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału Złote Chwile, śmiało kliknijcie ten przycisk i włączcie dzwonek, aby nigdy nie przegapić praktycznych porad zdrowotnych dostosowanych do waszego wieku, stworzonych właśnie dla was. A jeśli ten temat do was trafia, wpiszcie 1 w komentarzach. Jeśli jest coś, co czujecie, że mogłabym poprawić lub wytłumaczyć lepiej, wpiszcie 0. Wasze opinie pomagają mi lepiej wam służyć. Zacznijmy od pierwszej i być może najbardziej niezrozumianej części dbania o męskość w miarę starzenia się, utrzymywania jej w aktywności. Ponieważ prawda jest taka, że kiedy przestajesz go używać, twoje ciało zaczyna tracić tę zdolność. 1. Zachowaj aktywność seksualną nawet bez stosunku. Kiedy rozmawiam z mężczyznami po 60 i starszymi, jednym z najczęstszych błędnych przekonań, jakie słyszę, jest stwierdzenie: chyba moje życie seksualne już się skończyło. Wielu po cichu zaakceptowało ideę, że funkcje seksualne zanikają wraz z wiekiem i nie można z tym nic zrobić. Ale pozwólcie, że powiem wam coś ważnego. Nie tylko to przekonanie jest nieprawdziwe, ale może ono stać się właśnie tym powodem, dla którego funkcje te zanikają w pierwszej kolejności. Twój penis, tak jak twoje mięśnie, serce czy mózg, zależy od regularnego użytkowania, aby pozostać zdrowym. Kiedy pozostaje nieaktywny przez długi czas, przepływ krwi maleje, elastyczność słabnie, a tkanki mogą zacząć zanikać. To nie jest taktyka zastraszania, to podstawowa fizjologia. Termin, którego używamy w medycynie, to zanik prącia z nieużywania penile disuse atrophy. I jest to znacznie częstsze zjawisko, niż większość mężczyzn sobie uświadamia. Ale mam dobrą wiadomość, jest to również całkowicie możliwe do uniknięcia.
Aktywność seksualna, w tym masturbacja, nie służy wyłącznie przyjemności. Służy konserwacji i ochronie. Utrzymując regularny dopływ krwi do tego obszaru, dbasz o zdrowie tkanek, ich dotlenienie i funkcjonalność. Pomyślcie o tym jak o rozciąganiu mięśnia, aby zapobiec jego przykurczom w miarę upływu czasu. A jeśli pełny stosunek lub samodzielna stymulacja nie są obecnie możliwe lub komfortowe, to w porządku. Istnieją inne metody, takie jak stosowanie medycznie zatwierdzonych pompek próżniowych czy nawet angażowanie się w ćwiczenia mięśni dna miednicy, które wspierają krążenie i sprawność. To, co liczy się najbardziej, to nie pozostawanie w bezczynności. Twoje ciało reaguje na używanie bez względu na twój wiek. Poza korzyściami fizycznymi istnieje tu jeszcze jedna warstwa, która jest równie istotna: godność i tożsamość. Dla wielu mężczyzn witalność seksualna jest nierozerwalnie związana z tym, jak postrzegają samych siebie. Kiedy to zaczyna zanikać, pewność siebie często odchodzi wraz z nią. Ale pozostawanie aktywnym seksualnie w jakikolwiek sposób, który jest dla ciebie odpowiedni, może pomóc ci odzyskać nie tylko sprawność, ale i dumę. Nie chodzi o bycie tym, kim byłeś mając 25 lat. Chodzi o pozostanie w kontakcie z tym, kim jesteś teraz, mężczyzną z mądrością, doświadczeniem i wartością. Widziałam mężczyzn po 70, którzy odzyskiwali kontrolę nad swoim zdrowiem seksualnym, po prostu robiąc ten pierwszy krok. I częściej niż rzadziej, gdy to zrobią, inne aspekty ich zdrowia również zaczynają się poprawiać. To efekt domina. Pewność siebie, intymność, motywacja – wszystko to jest ze sobą połączone. Skoro wiecie już, jak ważne jest pozostawanie aktywnym seksualnie, pozwólcie, że pokażę wam coś równie krytycznego. To coś, co każdy mężczyzna myśli, że ma pod kontrolą, dopóki nie jest za późno. Porozmawiajmy o higienie. 2. Utrzymuj czystość we właściwy sposób. Może to brzmieć banalnie, ale po 3 dekadach leczenia mężczyzn w mojej praktyce mogę wam powiedzieć, że właściwa higiena intymna jest jedną z najbardziej pomijanych, a jednocześnie absolutnie kluczowych form dbania o siebie, zwłaszcza gdy się starzejemy. Widziałam zbyt wielu mężczyzn wchodzących do mojego gabinetu z infekcjami, podrażnieniami, a nawet poważniejszymi schorzeniami, tylko dlatego, że nikt nigdy nie nauczył ich, jak prawidłowo się myć. Nie chodzi o to, że ktoś jest brudny. Chodzi o brak wiedzy na temat tego, jak wiek zmienia twoje ciało i jak dostosować do tego swoją pielęgnację. Wraz z wiekiem nasza skóra staje się bardziej wrażliwa, odpowiedź immunologiczna zwalnia, a ciało nie jest tak szybkie w zwalczaniu bakterii czy gojeniu podrażnień. Oznacza to, że higiena, która mogła być wystarczająca w wieku 30 lub 40 lat, po prostu już nie wystarcza.
Jeśli jesteś nieobrzezany, staje się to jeszcze ważniejsze, ponieważ bakterie pot i martwy naskórek mogą gromadzić się pod napletkiem, prowadząc do infekcji takich jak zapalenie żołędzi czy stanów, które zwiększają ryzyko raka prącia. Tak, raka. I nie jest to rzadkość. W krajach takich jak Brazylia odnotowuje się jedne z najwyższych wskaźników raka prącia, a główną przyczyną jest właśnie niewłaściwa higiena. To ryzyko nie znika z wiekiem, ono wręcz wzrasta. Ale rozwiązanie jest proste. Myj się delikatnie ciepłą wodą i łagodnym, bezzapachowym mydłem. Żadnych agresywnych środków. Odciągnij napletek, jeśli go posiadasz. Spłucz dokładnie. I co najważniejsze, osusz dokładnie. Wilgoć może być pożywką dla bakterii, zwłaszcza w fałdach skóry. I zawsze myj się po aktywności seksualnej. Płyny ustrojowe, lubrykanty czy nawet naturalny pot i oleje mogą zaburzyć równowagę zdrowych bakterii na skórze. Zajmuje to tylko minutę, ale ten mały codzienny nawyk może uratować cię przed bolesnymi infekcjami, nieprzyjemnym zapachem lub czymś znacznie poważniejszym. To, co zaskakuje wielu mężczyzn, to emocjonalna zmiana, która się z tym wiąże. Kiedy dbasz o swojego penisa tak samo jak dbasz o swoje zęby, serce czy wygląd, zaczynasz czuć się inaczej ze sobą, czystszy, bardziej pewny siebie, mający większą kontrolę. I to ma wielką moc, zwłaszcza w świecie, który zbyt często mówi starszym mężczyznom, aby usunęli się w cień lub zrezygnowali ze swoich ciał. Ale higiena to dopiero początek. Jest coś jeszcze, co musicie wiedzieć. Coś, o czym większość mężczyzn nie rozmawia, dopóki nie wyrządzi to już poważnych szkód. A wszystko zaczyna się od tego, co dzieje się podczas intymności, gdy nie jesteś w pełni gotowy. Porozmawiajmy o ukrytym niebezpieczeństwie, o którym prawie nikt was nie ostrzega. 3. Unikaj aktywności seksualnej przy niepełnym wzwodzie. Ten punkt może być zaskoczeniem, ale jest to coś, co widziałam o wiele za często w mojej klinice. Mężczyźni nieświadomie robią sobie krzywdę podczas intymności po prostu dlatego, że nie zdawali sobie sprawy z ryzyka uprawiania seksu, zanim osiągną pełną erekcję. Może się to wydawać drobnym szczegółem, zwłaszcza gdy pożądanie i chwila przejmują stery. Ale próba penetracji z półsztywnym członkiem może powodować uszkodzenia, które kumulują się z czasem, a konsekwencje mogą zmienić całe życie. Pozwólcie, że wyrażę się jasno. Twój penis to nie jest po prostu rurka ze skóry. Wewnątrz to delikatna struktura naczyń krwionośnych ciał jamistych i tkanki mięśniowej gładkiej. Kiedy nie jest w pełni sztywny, nie ma wsparcia, którego potrzebuje, aby wytrzymać nacisk. Dlatego zmuszanie go do działania, zanim będzie gotowy, może prowadzić do tego, co nazywamy mikrourazami. To drobne obrażenia wewnętrzne, które mogą nie powodować bólu od razu, ale stopniowo tworzą tkankę bliznowatą pod powierzchnią. Z czasem to bliznowacenie może stwardnieć i ciągnąć otaczającą tkankę, prowadząc do schorzenia znanego jako choroba Peyroniego. Jeśli nigdy o niej nie słyszeliście, jest to stan powodujący bolesne skrzywienie prącia.
Czasami tak poważne, że stosunek staje się trudny lub wręcz niemożliwy. Siedziałam naprzeciwko wielu starszych mężczyzn, którzy byli zbyt zawstydzeni, by wspomnieć o zmianach, które zauważyli, dopóki nie było za późno na leczenie zachowawcze. A prawda jest taka, że większość z nich nie miała pojęcia, że to ryzyko w ogóle istnieje. Nie byli lekkomyślni, byli po prostu niepoinformowani. Dlatego chcę wam teraz powiedzieć: zwolnijcie. Wasze zdrowie, wasz komfort i wasza pewność siebie zależą od traktowania swojego ciała z cierpliwością i szacunkiem. Czekanie na pełną erekcję przed stosunkiem jest nie tylko bezpieczniejsze, jest mądrzejsze. Chroni was przed długoterminowymi uszkodzeniami i zapewnia, że seks pozostanie przyjemny i wolny od bólu. Używajcie lubrykantów, aby zmniejszyć tarcie i poświęćcie czas na grę wstępną lub stymulację. Porozmawiajcie z partnerką, jeśli czujecie presję, by się spieszyć. Nie jest to warte ryzyka, a jeśli używacie leków lub środków wspomagających erekcję, pozwólcie im w pełni zadziałać przed podjęciem działań. Ten prosty akt ostrożności może zaoszczędzić wam lat dyskomfortu i frustracji. I nie chodzi tu o bycie kruchym. Chodzi o bycie świadomym i silnym. Skoro już rozumiecie, jak chronić swoje ciało podczas intymności, musimy przenieść naszą uwagę na coś, co wpływa nie tylko na ciało, ale i na mózg. I jest to jedno z największych ukrytych zagrożeń dla prawdziwej więzi i pożądania w starszym wieku. Porozmawiajmy o nieoczekiwanych kosztach zbyt dużej ilości pornografii. 4. Ogranicz porno. Zmaksymalizuj prawdziwą więź. Chcę tu mówić szczerze jak człowiek z człowiekiem. Żyjemy w czasach, gdy dostęp do treści dla dorosłych jest łatwiejszy niż kiedykolwiek. I dla wielu starszych mężczyzn, zwłaszcza tych, którzy mogą być singlami, wdowcami lub czuć się odłączeni, może się to wydawać nieszkodliwym sposobem na podtrzymanie pożądania przy życiu. Ale po pracy z tysiącami pacjentów przez lata mogę wam powiedzieć jedno. To, co zaczyna się jako okazjonalna ulga, może powoli stać się substytutem czegoś znacznie głębszego i bardziej satysfakcjonującego. I może to ograbić was z więzi, na którą zasługujecie. Prawda jest taka, że nadmierne korzystanie z pornografii przeprogramowuje sposób, w jaki mózg reaguje na podniecenie. Często trenuje umysł, by polegał na bardzo specyficznym rodzaju stymulacji szybkim, wizualnym i samotnym. Z czasem może to prowadzić do tego, co nazywamy desensytyzacją, czyli odwrażliwieniem, gdzie intymność w prawdziwym życiu nie wywołuje już takiego samego podekscytowania. Miałam pacjentów po 60 i 70 roku życia, którzy mówili mi, że czują się zagubieni. Wciąż mają pragnienie, ale kiedy są z partnerką, ich ciało nie reaguje tak jak kiedyś i myślą, że coś w nich pękło. Ale w wielu przypadkach nie jest to problem fizyczny. To psychologiczne uwarunkowanie spowodowane nadmierną ekspozycją na porno. Co więcej, nadmierne używanie pornografii może tworzyć uczucia wstydu, izolacji i niskiej samooceny, zwłaszcza gdy staje się to prywatną rutyną, która zastępuje ludzką bliskość.
Zaczynasz kwestionować swoją męskość, swoją zdolność do nawiązywania relacji i swoją wartość w związku. To ciężki bagaż do noszenia, zwłaszcza gdy już zmagasz się z emocjonalnymi wyzwaniami, które mogą przyjść z wiekiem. Nie jestem tu po to, by kogokolwiek zawstydzać. Nie ma tu oceny, ale zachęcam do umiaru. Korzystajcie z tego oszczędnie, jeśli w ogóle. Skupcie się zamiast tego na odbudowaniu waszych naturalnych ścieżek podniecenia poprzez pamięć, wyobraźnię lub prawdziwą emocjonalną intymność. Może to oznaczać poświęcenie więcej czasu na grę wstępną, otwartą rozmowę z partnerką lub po prostu pozwolenie sobie na odczuwanie bez presji czy oczekiwań. Pożądanie nie umiera z wiekiem. Po prostu potrzebuje innego rodzaju uwagi. Ograniczenie porno nie oznacza rezygnacji z przyjemności. Oznacza odzyskanie jej w zdrowszy, bardziej znaczący sposób. Chodzi o przywrócenie harmonii między ciałem a umysłem, abyście mogli doświadczać prawdziwej więzi, a nie tylko stymulacji. A mówiąc o harmonii, jest jeszcze jeden ostatni element tej układanki, który spina wszystko w całość. To fundament, który wspiera nie tylko twoje zdrowie seksualne, ale twoją ogólną witalność. To on napędza twoją pewność siebie, twoją sprawność i twoją zdolność do pełnego cieszenia się życiem. Porozmawiajmy o stylu życia. 5. Priorytet stylu życia nad tabletkami. Jeśli jest jedna prawda, której nauczyłam się po dekadach leczenia mężczyzn po 60C, to jest nią to sposób, w jaki żyjesz, objawia się w twoim zdrowiu seksualnym bardziej niż jakakolwiek recepta kiedykolwiek by mogła. Wielu moich pacjentów przychodzi z nadzieją na magiczną pigułkę, szybkie rozwiązanie, które przywróci to, co czują, że stracili. Ale rzeczywistość jest taka, że żaden lek nie może konkurować z mocą konsekwentnych zdrowych nawyków. Twój styl życia jest paliwem, które napędza wszystko od przepływu krwi, przez poziom hormonów, aż po ostrość umysłu. I tak twoją zdolność do sprawności i czucia się znowu sobą. Związek między stylem życia a zdrowiem seksualnym nie jest tylko anegdotyczny, jest biologiczny. Erekcje zależą od dobrego przepływu krwi, a przepływ krwi zależy od zdrowia twojego serca i naczyń krwionośnych. Kiedy palisz, pijesz dużo alkoholu lub źle się odżywiasz, uszkadzasz te naczynia i ograniczasz krążenie do najbardziej witalnych części twojego ciała, w tym do penisa. Zaburzenia erekcji są często jednym z pierwszych znaków ostrzegawczych choroby serca i jest to sposób, w jaki twoje ciało szepcze, że coś głębszego może być nie tak. Ale mam dobrą wiadomość. Każdy zdrowy wybór, jakiego dokonujesz dzisiaj, ma natychmiastowy i trwały efekt. Kiedy przestajesz palić, twoje krążenie poprawia się w ciągu kilku dni. Kiedy ograniczasz alkohol, twój testosteron może zacząć się równoważyć. Kiedy zaczynasz spacerować 30 minut dziennie lub jeść produkty wspierające zdrowie naczyń, takie jak owoce jagodowe, warzywa liściaste i tłuste ryby, nie tylko przedłużasz swoje życie, ale je wzbogacasz. Twoja energia wraca, twoja pewność siebie rośnie i powoli funkcje zaczynają podążać za tymi zmianami. To, co kocham najbardziej, to obserwowanie, jak mężczyzna zdaje sobie sprawę, Że jego ciało nie jest zepsute. Jest responsywne. Czeka na niego, aż znów się pojawi, by o nie zadbać tak, jak ono dbało o niego przez te wszystkie lata. Widziałam pacjentów, którzy odmieniali sytuację diametralnie, po prostu zmieniając swoją codzienną rutynę. Śpią lepiej, śmieją się częściej, ponownie angażują się w relacje z partnerami i z samym życiem. I przestają polegać na tabletkach, ponieważ zbudowali coś silniejszego, fundament. Więc zanim sięgniesz po kolejną receptę, sięgnij po buty do chodzenia. Wybierz wodę zamiast whisky. Postaw na odpoczynek. Połącz się z innymi. Twoje ciało słucha tego, jak żyjesz, a nie tylko tego, co zażywasz. Teraz jest jeszcze jedna ostatnia rada, którą chcę się podzielić. Jest prosta, ale zaskakująco potężna, a większość mężczyzn nigdy o niej nie słyszała. Dzieje się to podczas snu i może być brakującym kluczem do ochrony twojej męskości w miarę starzenia się. Porozmawiajmy o czymś niespodziewanym. O tym, co nosisz lub czego nie nosisz do łóżka. Bonusowa wskazówka: śpij bez bielizny. Może się to wydawać małym szczegółem, prawie zbyt prostym, by miał znaczenie, ale przez lata nauczyłam się, że to często te najcichsze nawyki mają najbardziej zaskakujący wpływ. Spanie bez bielizny jest jednym z tych nawyków. I kiedy zrozumiecie, dlaczego, zmieni to sposób, w jaki myślicie o nocnym komforcie i długoterminowym zdrowiu. Podczas snu twoje ciało wchodzi w naturalny stan naprawy i regulacji. Dla mężczyzn część tego procesu obejmuje spontaniczne erekcje, które występują w nocy, coś całkowicie normalnego i w rzeczywistości niezbędnego dla utrzymania tkanki erekcyjnej w zdrowiu i natlenieniu. Ale kiedy nosisz ciasną lub krępującą bieliznę, zwłaszcza slipy lub dopasowaną odzież nocną, możesz nieświadomie uciskać penisa podczas tych nocnych wzwodów. Z czasem ten ucisk może prowadzić do podrażnienia tkanek, zmniejszonego przepływu krwi, a w niektórych przypadkach do rozwoju wewnętrznego bliznowacenia. To bliznowacenie, szczególnie gdy pozostaje niezauważone przez lata, może prowadzić do wspomnianego wcześniej schorzenia, choroby Peyroniego, bolesnego skrzywienia prącia, które jest znacznie częstsze u starszych mężczyzn niż większość przypuszcza. Prosty wybór spania nago lub w luźnych bokserkach daje twojemu ciału wolność do naturalnej regeneracji bez niepotrzebnego tarcia czy ucisku. Może się to wydawać małą zmianą, ale widziałam, jak robi to realną różnicę dla mężczyzn próbujących zachować komfort, funkcjonalność i pewność siebie. A jeśli myślicie, czy coś tak prostego naprawdę może mieć znaczenie, po prostu poczekajcie, aż usłyszycie, jak wszystkie te nawyki się łączą. Ponieważ kiedy złożycie je razem, zaczyna dziać się coś potężnego. W tym końcowym przesłaniu chcę Wam pokazać, jak te 5 kluczowych kroków i ten dodatkowy nawyk mogą pomóc Wam odzyskać coś nawet większego niż zdrowie seksualne. Porozmawiajmy o godności, pewności siebie i o tym, co to naprawdę znaczy starzeć się na własnych warunkach.
Wiem, że dla wielu mężczyzn, zwłaszcza gdy wchodzimy w wiek 60 lat i więcej, rozmowa o zdrowiu seksualnym może wydawać się niekomfortowa, a nawet niepotrzebna. Ale prawda jest taka, że twoja relacja z ciałem nie kończy się z wiekiem, ona ewoluuje. I to, jak dbasz o nie teraz, ma większe znaczenie niż kiedykolwiek. To, o czym rozmawialiśmy dzisiaj, utrzymywanie penisa w aktywności, zachowanie właściwej higieny, ochrona podczas intymności, ograniczanie nadmiernej stymulacji porno, prowadzenie zdrowego stylu życia, a tak nawet spanie bez bielizny. To nie są tylko porady medyczne, to małe akty szacunku do samego siebie. Każdy z nich wzmacnia Twoją godność, Twoją witalność i Twoje połączenie z tym, kim jesteś. Miałam przywilej pomagania niezliczonej liczbie mężczyzn w ponownym odkrywaniu pewności siebie w ich ciałach. Nie dlatego, że gonili za młodością, ale dlatego, że wybrali troskę, pozostanie zaangażowanym i traktowanie swojego zdrowia seksualnego jako istotnej części ich ogólnego dobrostanu. Nie jesteście sami, jeśli zmagaliście się po cichu lub nie byliście pewni, gdzie zacząć. Dobrą wiadomością jest to, że nigdy nie jest za późno. Każdy dzień oferuje szansę, by zrobić jedną rzecz inaczej, dokonać jednego lepszego wyboru i zrobić jeden krok w stronę odzyskania kontroli. Twoje zdrowie nie definiuje twojej wartości, ale odzwierciedla twoją uwagę. A kiedy dbasz o siebie w te proste, potężne sposoby, widać to w tym, jak chodzisz, jak odnosisz się do innych i jak czujesz się w środku. Dziękuję, że jesteście tutaj, że słuchacie i że wybieracie inwestowanie w siebie. Zrobiliście pierwszy krok. Idźmy dalej razem. Jeśli ta wiadomość przemówiła do Was lub przypomniała Wam o kimś, kto może potrzebować to usłyszeć, proszę, dajcie łapkę w górę pod tym filmem i podzielcie się nim z przyjacielem, bratem lub ojcem. I nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Złote Chwile po więcej prawdziwych rozmów o męskim zdrowiu, ponieważ dbanie o siebie nigdy nie powinno wiązać się ze wstydem, a na start nigdy nie jesteście za starzy.